Zbieramy na dzieci i na seniorów.
Okej. Wiecie, że Piast Gliwice też tutaj jest i będzie pomagał?
To nie wiedzieliśmy.
No to idziemy na górę. Do powodzenia życzę wam.
Lubimy pomagać, więc dlatego bierzemy akcję, udział w tym, nie?
Rozumiem.
Tak samo jak na stadionie zbieramy pieniążki na, na inne akcje, czyli typu e, na przedszkole, na... Teraz będziemy prawdopodobnie szły do hospicjum, więc zobaczymy, jak będzie.
Więc piastoholiczki pomagają. Drugi raz już? A wiecie o tym, że Piast Gliwice też pomaga?
Tak,
Witaj piastowska rodzino, co robicie tutaj?
No.
Czekamy na licytację.
Tak, czekamy na licytację.
Piłkę z autografami wszystkich piłkarzy. Będę to licytował w secie, a więc razem. Trzy stówy kto da po raz pierwszy?
Jest, brawo, brawo! No, wiedziałem, wiedzie.
Pięć osób. trzysta pięćdziesiąt. Kto da trzysta pięćdziesiąt? Cztery osoby. To jest niesamowite, tu będzie walka. Kto da pięćset pięćdziesiąt? Jest dwóch. Całe życie! Pięknie. Tysiąc złotych dwóch. Tysiąc sto! Dwóch!
Wow.
Tysiąc dwieście! Tysiąc sześćset po raz drugi. I jak wykrzyczę tysiąc sześćset po raz trzeci, to zrobicie taki wrzask, jakiego tu na rynku jeszcze nie było. Tysiąc sześćset po raz trzeci! Dajecie! Brawo!
Dobry wieczór, jak ma pan na imię? Pan Andrzej!
Za tą kapitalną licytację dla Piastola Andrzeja. Dla niego wielkie brawa, kochani!
Zróbcie hałas! Zróbcie, zróbcie wielki hałas! Pięknie, pięknie.
Piast Gliwice G K S! Brawo Gliwice, byliście kochani, kapitalni! Do zobaczenia!
Chciałem oddać puszkę w imieniu Piasta Gliwice.
O tutaj. Chciałaś być w telewizji.
W imieniu Piasta Gliwice dziękujemy za możliwość bycia członkiem tego wydarzenia. Który raz Piast Gliwice bierze w tym udział?
Dziesiąty.
Dziesiąty raz? Czy Piast już od dziesięciu lat pomaga? Słyszał pan, za ile poszła koszulka?
Nie, jeszcze nie.
tysiąc sześćset złotych.
Bardzo dobrze, pięknie, cieszy nas to. Niezmiernie. Jako kibic tego klubu podwójnie się cieszę, bo to kolejny raz, kiedy się dokładacie.